Witajcie, moi drodzy. Mamy piątek, 14 listopada 2025 rok. Zdecydowanie poprawiła się jakość nagrywania przez moją kamerkę. Myślałem wczoraj, że to przez światło, no ale przetarłem ją, no i chyba zaparowana była. No i dzisiaj taka pogawędka na różne tematy. Zaczniemy od tego, że prawda, kawa czarna jest, ściągawy nie mam, bo kilka rzeczy chcę omówić. Pynia, pynia, jak ja kocham czarną kawę. Najpierw o meczu chcę powiedzieć dzisiejszym, no a potem kilka tam bieżące tematy polityczne, tam o prezydencie, o Funduszu Sprawiedliwości. Zaczniemy od tematu lżejszego, no ale jakże popularnego, czyli piłka nożna. Gramy dziś z Holandią. Ja typuję wynik 2-1. 1-1 daję Holendrom, bo wszyscy mówią, że jacy to mocarze, jak są wyszkoleni, łącznie z naszym trenerem. No panie trenerze Janie Urbanie, doceniać przeciwnika to jedno, a z góry już zakładać, że to tacy, no, w Rotterdamie udało się zremisować. Gramy u siebie, więc jeszcze 12. zawodnik dochodzi. I też słyszę te narzekania dziennikarzy, że wygraliśmy tam w 79. Nawet nie potrafią policzyć, tam niektórzy 41 lat liczyli. No, matematyka nie jest mocną stroną nawet dziennikarzy sportowych. W każdym razie no 46 lat, tak? W każdym razie no, pół wieku prawie temu. Ale ja pamiętam tamte czasy, bo już żyłem w nich i lata 70. i początek lat 80., gdzie trenerami był Kazimierz Górski, potem Jacek Gmoch, potem Antoni Piechniczek i powiem wam, to zwłaszcza dla młodszych tu słuchających, oglądających, w szczególności kibiców, były takie czasy, że bez problemu wygrywaliśmy z Brazylią, z Argentyną, z Francją, z Holandią, Hiszpanią, Portugalią. To. I większość piłkarzy wtedy grała w polskiej lidze, a ci, którzy grali w zagranicznych, lepszych klubach, to dopiero zgodę na wyjazd dostawali pod koniec kariery. W większości przypadków. No tam Boniek się był gwiazdą, no to wcześniej dostał. Także a teraz nasi piłkarze grają po całej Europie, po całym świecie, w najlepszych klubach. Wartość ich to miliony euro, dolarów. No nie ma co porównywać.
I tak jak ja obserwuję grę Holandii, no oczywiście, że są dobrze wyszkoleni technicznie, ale nasi wcale nie są gorzej wyszkoleni. Ich koncepcja gry jest taka w ostatnich latach, że po prostu jak są w pobliżu pola karnego, to gwałtownie przyspieszają i liczą na błędy w obronie przeciwnika. I tu wracamy do sedna sprawy, o czym też już od wielu tam tych moich pogawędek o sporcie mówię, że podstawa w każdym sporcie, a ja w szczególności w zespołowych, to jest dobra, poprawna gra w obronie. Jak się nie wpuści bramki, jest z tyłu 0, to nie można przegrać. To jest fizycznie niemożliwe, bo nawet jak się nie strzeli, to jest remis 0-0. Remis 0-0 w dzisiejszym meczu podejrzewam, że wielu wzięłoby w ciemno i by dziękowało Panu Bogu, że jak to pięknie zremisowaliśmy. No, natomiast ja uważam, że mamy skład, mamy bardzo dobrych piłkarzy, naprawdę takich, że tam przez jakieś 20 lat to mogliśmy pomarzyć, jeśli chodzi o pomoc i atak. Tam kto tam nie wyjdzie, a to o tym, kto ma wychodzić, to powinien decydować trener i sztab tam trenerski. Ta część ekipy odpowiedzialna za przygotowanie i motoryczne, i ogólno tam fizyczne, i mentalne, czyli psychiczne. Widzą, obserwują, no też mają wiedzę, jak to gra tam w klubie, czy gra, czy nie gra, czy kontuzjowany, czy wyleczony. Ja jestem dobrej myśli, to raz, a dwa, że oczekuję pełnego zaangażowania od piłkarzy, wyjścia już na mecz z mentalem zwycięzcy. I widzę, że po naszej ekstraklasie, że niektóre zespoły już tak grają. Akurat nie ten, któremu ja kibicuję, ale inni to jakby wysłuchali mnie i wychodzą i tak jak mówię, nawet jak stracą bramę czy dwie, robią dalej swoje aż do zwycięstwa. I tego oczekuję również od reprezentacji i wszystkich innych tam znaczących klubów, czy nie ważne, czy grają w piłkę nożną, ręczną, siatkową, koszykówkę. Wychodzisz z mentalem zwycięzcy, nawet jak nie idzie, robisz dalej swoje do skutku. Tyle o meczu i mam nadzieję, że no, stawiałem na mecz z Litwą 2-1, było 2-0. Tu też chciałbym się pomylić, ale każde zwycięstwo będzie mnie cieszyło. Remis też będzie bardzo dobrym wynikiem. No jak przegramy, no to przegramy, no to trudno. No i tak jest szansa utrzymania się na drugim miejscu i gry w barażach. Ale jak się ma jakieś tam minimalne ambicje i taki naprawdę taki dobry zespół, jak my mamy w ostatnich latach, to trzeba w końcu się przełamać. Ja widzę, że się już przełamaliśmy i grać o najwyższe cele. Tyle o meczu, tyle o piłce. Przechodzimy do polityki. Pan prezydent tam nie chce mianowań sędziów podpisywać, nie chce, znaczy tu z sędziami mówi, że jeśli ktoś chuligani rozrabia, podważa, kwestionuje ważność wyboru innych sędziów, no to w ogóle to jest w prawie polskim, że powinien być złożony z urzędu. Pan prezydent tylko po prostu nie pozwala im awansować, bo nie może być nagrodą za chuligaństwo prawne jeszcze wśród sędziów, że ich będzie się nagradzało awansami i wyższymi pensjami i tak dalej. Koniec, krótko, kropka. I nie jest tak, jak tam Tusk i Żurek twierdzi, że on jest tylko od podpisywania jak robot i od wręczania nominacji. Jak tak, to sobie niech pan Tusk podpisze i niech ich wręczy. No, powodzenia życzę. Podobnie z awansami tam na pierwszy stopień oficerski tam w SKW i w ABW. Rozrabialiście w tych służbach i tak dalej. I też nie kłamcie, nie mówcie ludziom, że to tam absolwenci szkół oficerskich, jacy absolwenci jakich szkół, no to najprawdopodobniej to byli jacyś tam świeży transfer na nabór do tych służb po studiach cywilnych. No. I ta sama sytuacja. Jeszcze wychodzą generałowie z tych służb i tam mówią, że profesor Cenckiewicz nie ma dopuszczeń do tajnych dokumentów, gdzie sąd orzekł, że ma. No to jest znów kwestionowanie sądów, wyroków sądów, no, bo ktoś jest generałem, to się czuje już po prostu wszechwładny w danej służbie. No i to jest ta sama sytuacja. Pan prezydent nie jest tylko podpisywaczem i wręczaczem nominacji na pierwszy stopień oficerski. I o tym się przekonaliście. I pajacujcie dalej, demolujcie prawo, to na razie to jest tak, że nie chcę jak prezydent Duda z wami współpracować. Na prezydenta Dudę mieliście tam duże haki, które wypuszczaliście do mediów, no ale tak nie przebiły się. No tu na prezydenta Nawrockiego chyba już wszystkie haki wykorzystaliście w kampanii wyborczej i teraz na niego już nic nie macie. Wszystko, co mogliście przerobić, przerobiliście. I on o tym chyba też wie. I nie macie już na niego żadnego straszaka. I to tyle, jeżeli chodzi o prezydencie. Przejdziemy teraz do Funduszu Sprawiedliwości, który w 2017 roku powstał w miejsce Funduszu Postpenitencjarnego, a tamten służył do gromadzenia pieniędzy na odprawki dla osadzonych, dla więźniów, którzy odbyli swoje kary. No i tam wcześniej ten postpenitencjarny to był głównie z jakichś tam grzywien, które tam niektórzy płacili w ramach wyroków i tam niektórzy szczęśliwcy pracowali, więc ci bogatsi i ci pracowici składali się na wszystkich osadzonych pozostałych i ci dostawali jakieś odprawki. Więc do tego funduszu wszedł Fundusz Sprawiedliwości i on te cele przejął, ale dodatkowo wsparcie dla ofiar, tak, bo wspierani byli sprawcy przestępstw, a ofiary były jak gdyby wcześniej Tak przez państwo niezbyt zaopiekowane, że tak powiem. No, więc tu było, że opiekujemy się ofiarami przestępstw, ale no doszły jeszcze cele profilaktyki, żeby do tych przestępstw w ogóle nie dochodziło, żeby można było je zwalczać w zarodku. I stąd tam te zakupy Pegasusów i tak dalej, i tak dalej. I przydzielanie tych pieniędzy. No i te tu doszły też pieniądze z różnych tam konfiskat rozszerzonych, z handlu tam przejętym paliwem, tytoniem i tak dalej, i tak dalej, plus częściowe tam pieniądze z wypłat dla więźniów, a tam zmienił właśnie pan Ziobro, zmienił tamte ustawy o możliwości zatrudniania więźniów i teraz większość więźniów pracuje, co jest dobre dla ich zdrowia psychicznego, bo się nie nudzą, nie leżą tam na twardej pryczy, nie patrzą się tylko na spód pryczy kolegi i nie kombinują, co tu zrobią, jak wyjdą, a niektórzy nie mogą doczekać i się rozrabiają już w zakładach karnych. Tak, tylko no, raz, że chłopcy tam czy dziewczęta popracują, coś zarobią na swoje wyjście, nie tylko jakaś tam mała odprawka. Przy okazji się trochę resocjalizują, bo nikt mi nie powie, że praca nie resocjalizuje. No to jest jeden z najlepszych środków resocjalizacji. Pójdziesz, zobaczysz, że jak uczciwie pracujesz, coś zarobisz, nie musisz kraść, oszukiwać, wyłudzać, napadać, rabować, zastraszać i tak dalej, i tak dalej. Więc o tym mówię. I teraz jaka jest ciekawostka? Ta ustawa, którą o tym Funduszu Sprawiedliwości przegłosował ten ówczesny nasz parlament, Sejm, Senat, prezydent Duda wtedy to zatwierdził. No to była szersza reforma, ale prezydent Duda wtedy ze sobie znanych przyczyn, no, trochę ja tam je znam, ale nie ma czasu na to, nie podpisał całościowo tej reformy, no to po to podsuwano pojedyncze tam ustawy, między innymi przeszła ta Funduszu Sprawiedliwości. I ta ustawa obowiązuje do dziś i na mocy tej ustawy i minister Bodnar i jego wiceministrowie, urzędnicy przydzielali pieniądze na te same cele, tym samym fundacjom, różnym stowarzyszeniom, strażakom, kołom gospodyń wiejskich, to tak jak i za Ziobry. I to samo się dzieje za ministra Żurka. Więc tu mam pytanie dla pana Tuska, ministra Żurka, prokuratora, pseudoprokuratora tego tam, no, jak on się tam, Korneluka, tak, pana prokuratora tam Woźniaka. Dlaczego tych samych zarzutów nie postawiliście ministrowi Bodnarowi i jego ekipie i teraz Żurkowi, że oni też tworzą grupy przestępcze w ministerstwach i dysponują państwowymi pieniędzmi. Na podstawie tej samej ustawy te same pieniądze, znaczy z tego samego konta przelewają Na konta tych samych, bo niektórymi momentami to tych samych organizacji, na które przelewane były pieniądze za czasów ministra Ziobry. To dlaczego tamten ma 26 zarzutów, a ci nie mają żadnych zarzutów? No. Bo na logikę to samo robią, więc to same zarzuty powinni mieć. Proszę mi tu odpowiedzieć, co to znaczy. No ja wiem, że no to doktryna Neumana, a nawet dalej to teraz jest doktryna Żurka, że za to, co ja robię, mnie dajcie ordery, a ja innych za to samo będę do więzień próbował wsadzić. No i na koniec radosna tam, no, mnie tu tylko pamięci, że niejaki pan poseł Tyszka, który kiedyś był u Kukiza, chyba nawet wicemarszałkiem Sejmu, z tego co pamiętam, a teraz transferował się ostatnio do Konfederacji. No mnie te transfery polityczne niektórych posłów, posłanek, senatorów, senatorek, to po prostu to. No. Ja wiem, że to jest już od dziesięcioleci, że tylko krowa nie zmienia poglądów, no ale dla mnie ktoś, kto co chwilę zmienia poglądy, to jest mało warty, no, słabo warty. No. Czy każdy się tłumaczy, że zmądrzał, teraz już doznał olśnienia, już wie, jaka będzie teraz najlepsza polityka dla Polski i Polaków. A jak nie wiadomo, o co chodzi, zawsze chodzi o to samo, żeby dostać się tam do Sejmu gdzieś tam dalej, brać łatwą kasę, prawie nic nie robiąc. No. No i że rzekomo miał pan Janusz Kowalski tam zaproponować na jakimś spotkaniu, znów tam z panem Ziobro i Kukiz tam miał być, że jak chcesz, to bierzcie te pieniądze, tam wydawajcie w waszych okręgach wyborczych, to od razu sobie promocję zrobicie wyborczą. Dziwne jest, że ani pan Kowalski, Janusz nie pamięta, chce podawać do sądu tego, pan Kukiz, który był, no nie pamięta, tylko tam pamięta, że kiedyś pan Tyszka kiedyś po jakimś spotkaniu to mówił, że to chyba są złodzieje i tak dalej, tam nie gadajmy z nimi, ale nie chciał o szczegółach gadać. No jakoś dziwne, jak to było na otwartej rozmowie, to wszyscy powinni to pamiętać, tak? No a panie Tyszka, jak pan taki ktoś ma propozycję, pana zdaniem one są przestępstwem, to się nie zgłasza tego po iluś latach, tylko od razu się biegnie do prokuratury i szacowny panie prokuratorze, byłem, tu była próba tu dokonania przestępstwa na mnie, ktoś proponował, że bo możesz skorzystać z pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości i przekażemy je tam na jakieś cele statutowe tego funduszu w swoim okręgu wyborczym. Tak, panie Tyszka. A w ogóle na koniec w takich kwestiach spornych, ten pamięta tak, ten pamięta śmak, ten powiedział to, ten tamto. Mam najprostsze rozwiązanie. Dobrowolne. Wykrywacz kłamstw. Proszę bardzo. Pan Janusz Kowalski na wykrywacz i pan Tyszka.
I nie mówcie, bo sam to przerabiałem, nieważne kiedy, w jakich okolicznościach, ale jak sam się zgłaszam, że idę dobrowolnie na wykrywacz kłamstw, wtedy to badanie z tego wykrywacza jest dowodem w sprawie. No. Mnie nie zbadano, dano mi wiarę, bo byłem jedynym, który się w pewnej sprawie chciał poddać, bo już miałem dość też różnych machlojek tam w tamtej sprawie. I tu też proponuję. A w ogóle wszystkich kandydatów na posłów, senatorów, na parlamentarzystów, wszystkich bym zmienił, wprowadził ustawę i wszystkich z automatu bym badał wykrywaczem kłamstw na takie pytania, że tam kradłeś, hachmęciłeś, brałeś łapówki, dawałeś łapówki. Jak wyjdzie, żeby z automatu do widzenia. Dzięki, pozdrawiam wszystkich, cześć.